Wstydliwa pamięć. Anna Nowicka, lat trzydzieści trzy, była uosobieniem sukcesu. Ceniona nauczycielka angielskiego w prywatnym liceum w stolicy, z kredytem na dwa mieszkania. Jej życie było sterylne, uporządkowane i celowo oddzielone od przeszłości. Ta przeszłość właśnie upomniała się o siebie. Jedna lakoniczna wiadomość o śmierci ciotki z jej rodzinnego, zaniedbanego miasteczka Wierzbice. Wjazd do Wierzbic uderzył ją jak cios. Szare, rozsypujące się bloki, błoto zamiast asfaltu. Miejsce, z którego uciekła piętnaście lat temu? Złapała się na odruchu. Schowała drogi zegarek pod mankiet, zdjęła okulary przeciwsłoneczne. Wstydliwa pamięć zmuszała ją do ukrycia się przed własnym miastem. Dom ciotki był ciemny i pachniał stęchlizną. Na pogrzebie zobaczyła stare twarze. Znajomych, których pamiętała z dziurawych butów, teraz z tymi samymi zmęczonymi oczami, lecz z większą liczbą zmarszczek. Podczas stypy podszedł do niej Marek, jej kolega z ławki. Wciąż mieszkał w Wierzbicach. Jego ręce były spracowane, a ubranie zużyte. Anna? Pamiętasz mnie? Myślałem, że już nigdy tu nie wrócisz. Wi. Anna wymusiła uśmiech. Oczywiście, że pamiętam. Zostałam tylko na jeden dzień. Wi. Marek milczał przez chwilę. Wiesz, twój ojciec. N. P. Sześć lat temu, kiedy chorował, szukał cię. Prosił, żebyś oddzwoniła. I. Anna poczuła, jak jej idealny pancerz pękał. Jej ojciec zmarł sześć lat temu, a ona nawet nie wiedziała, że choruje. Nigdy nie zmieniła numeru, po prostu przestała odbierać telefony z numerów kierunkowych Wierzbic. Celowo wymazała nie tylko biedę, ale i ludzi, którzy ją kochali. Marek wskazał na starą, drewnianą ramę na ścianie. Wisiała tam jedna fotografia. Anna w drugiej klasie liceum, z promiennym, beztroskim uśmiechem. Byłaś dwadzieścia jeden razy w telewizji w tym roku, powiedział Marek. Jedno z tych zaproszeń było do programu o historii. Twój ojciec czekał, aż powiesz o nim, ale mówiłaś tylko o swojej nowej rodzinie. W tej chwili Anna zobaczyła w Marku lustro, które odbiło prawdziwy koszt jej sukcesu. Nie było nim wyrzeczenie, lecz zdrada. Zdrada korzeni, ojca i jednej małej dziewczynki, którą była kiedyś. Anna wiedziała, że to miasteczko już jej nie osądzi. Osądziła się sama.